Przyznam, że sami nie nadążamy za nowościami, które firma N A C nam proponuje. Dzisiaj delikatnie przyjrzymy się końcówkom, które można zamontować na kosę spalinową. Dobierając końcówkę do swojego sprzętu, do swojej kosy spalinowej, musisz zwrócić uwagę na wymiary. Fi rury napędu, tutaj w tym przypadku występuje dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem milimetrów oraz średnica wałka napędu sześć, siedem i osiem milimetrów. Oczywiście na naszych aukcjach to będzie dobrze opisane, nie będzie opcji pomyłki. Tutaj pokazuję tylko nakładkę do żywopłotu, ale oprócz tego jest jeszcze piła ze smarowaniem, którą będzie można zamontować na kosę. Świetna dla sadowników. Pompa wody. Zrobimy testy, naprawdę rewelacja. Pompa wody przy tych obrotach naprawdę daleko wyrzuca wodę. No i najbardziej ciekawi jesteśmy tego. Mamy to w ofercie, sprzedajemy to, a żeby sprzedawać coś dobrze, musimy się zaopatrzyć w wiedzę. Ruszymy z tą dmuchawą w teren i pokażemy, co to potrafi. Sami tego jesteśmy też ciekawi. Już niedługo test wszystkich dostawek do kos spalinowych. Obserwujcie nas.